Rodzina Leonarda da Vinci żyje? Naukowcy zidentyfikowali żyjących potomków. Naukowcy zidentyfikowali 14 żyjących potomków rodziny Leonarda da Vinci. Trwające kilkadziesiąt lat badania nad rzekomymi szczątkami Leonarda da Vinci ujawniły, że 14 żyjących obecnie osób może twierdzić, że jest potomkami rodziny geniusza wszechczasów, wynika z badań opublikowanych w lipcu w prestiżowym piśmie naukowym Human Evolution. Wniosek ten pochodzi z nowego drzewa genealogicznego, obejmującego 21 pokoleń i 4 gałęzie rodu da Vinci, informuje portal telewizji CNN. Jest to część projektu DNA Leonarda da Vinci, który ma na celu potwierdzenie autentyczności szczątków Leonarda i lepsze zrozumienie jego niezwykłych talentów i ostrości widzenia poprzez skojarzenia genetyczne, napisali naukowcy z Human Evolution. Wskazali, że wyniki badania są z niecierpliwością oczekiwane z historycznego punktu widzenia, ponieważ pomogą badaczom naukowo zbadać korzenie geniuszu Leonarda, znaleźć informacje na temat jego sprawności fizycznej i prawdopodobnie przedwczesnego starzenia się, bycia leworęcznym, jego zdrowia oraz możliwych chorób dziedzicznych, a także wyjaśnić pewne osobliwe zmysłowe postrzeganie, jak niezwykła jakość widzenia i synestezja. Badacze zebrali dane z dokumentów historycznych w publicznych i prywatnych archiwach oraz z bezpośrednich relacji potomków Leonarda. Badanie nie przekazało wielu informacji na temat żyjących potomków mistrza, aby chronić ich prywatność, podaje CNN. Urodzony w 1452 rok. Leonardo da Vinci był autorem dwóch najsłynniejszych obrazów w dziejach malarstwa, Ostatniej Wieczerzy i Mona Lisy. On sam uważał się nie tylko za malarza, ale też za naukowca i inżyniera. Jak pisze Walter Isaacson w biografii Leonarda, z pasją graniczącą niekiedy z obsesją prowadził nowatorskie badania nad anatomią człowieka, skamieniałościami, ptakami, maszynami latającymi, botaniką, geologią i sztuką projektowania broni. Niezwykła umiejętność łączenia nauk humanistycznych i przyrodniczych, których symbolem stał się plus człowiek witruwiański plus, uczyniła Leonarda jednym z najbardziej kreatywnych geniuszy w dziejach ludzkości, podkreśla. W zeszłym roku jeden z uczestników internetowej licytacji zapłacił 98 tysięcy dolarów amerykańskich za udział w corocznym badaniu Mona Lisy przez Muzeum w Luwrze. Na początku lipca padł nowy rekord aukcyjny. Malutki szkic niedźwiedzia autorstwa Leonarda został sprzedany za ponad 12 milionów dolarów amerykańskich.